Stary, ale... Stary, ale... Ps, ps. To jest moje miejsce do nagrywania. Hello, uciekaj z mojego biura. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wideo bardzo na szybko, bo nie mamy czasu do stracenia. Słuchajcie, młodsza siostra Emirates, czyli FlyDubai, znowu zatrudnia nową załogę. Po około 6 miesiącach przerwy Baby Banana, jak nazywamy tutaj FlyDubai, znowu zaczyna zatrudniać. I jako że pierwsza na ich stronie pojawiła się możliwość rekrutacji w Warszawie oraz na Węgrzech, no to postanowiłam, że nagram dla Was to wideo, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać właśnie <clears throat> od tej linii lotniczej. Jeśli jest ktoś, kto rozważa karierę w chmurach i nie wie, jaką linię lotniczą wybrać, to mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu uda mi się Wam nakreślić, czy warto jest tutaj zaaplikować. Jeśli trafiliście na to wideo z wyszukiwarki, to tak pokrótce powiem Wam, że sama przez prawie 5 lat pracowałam jako stewardessa w Emirates i wielokrotnie latałam z ludźmi, którzy byli wcześniej załogą innych linii lotniczych. Również mam kilkoro znajomych, którzy po zakończeniu latania w tych największych liniach, jak Emirates czy Etihad, zdecydowali się przenieść do FlyDubai. Myślę, że nie pomylę się, jeśli powiem, że ci, którzy rozważają przeprowadzkę na Bliski Wschód, żeby zacząć karierę w lotnictwie, zastanawiają się nad zaaplikowaniem do Emirates, Etihad i zapewne jakaś część z Was również myśli o FlyDubai lub Air Arabia czy jakiejś podobnej linii, mniejszej linii. Postaram się dzisiaj nakreślić Wam różnicę pomiędzy FlyDubai i właśnie tą starszą siostrą, czyli Emirates. Zacznijmy od Emirates i od ich wymagań. A więc w Emirates musicie mieć ukończone 21 lat, musicie mieć dobrą znajomość języka angielskiego w mowie i w piśmie, minimum 160 cm wzrostu, minimum 1 rok doświadczenia w obsłudze klienta, ukończona szkoła średnia i brak widocznych tatuaży. I nie mogą one być widoczne wtedy, kiedy macie na sobie uniform. A teraz FlyDubai. Ups, kot. Teraz FlyDubai. Wymagania. Również ukończone 21 lat, to jest taki standard tutaj. Dobra znajomość języka angielskiego w mowie i w piśmie, minimum 158 cm wzrostu, więc tutaj jest lekka różnica. Ukończona szkoła średnia i minimum 1 rok doświadczenia w obsłudze klienta oraz brak widocznych tatuaży. Czyli prawie te same wymagania.
Przejdźmy do wynagrodzenia, bo myślę, że to jest taki główny czynnik wpływający na to, że chcecie zaaplikować poza podróżami. Więc tak, w Emirates podstawa wynosi 4835 dirhamów. Natomiast nalot to jest 66 dirhamów za godzinę. Średnio przy 90 godzinach jest to 10 800 dirhamów dla osoby, która dopiero co zaczyna latać. Później wraz z kolejnymi awansami a ta kwota wzrasta. FlyDubai. Macie wszystko razem. Podstawa, zakwaterowanie, transport i to jest 8270 dirhamów. Nalot według strony 4400 dirhamów za 90 godzin, czyli 49 dirhamów za godzinę, 12 670 dirhamów miesięcznie średnio. No i teraz różnice. Emirates w tej kwocie uwzględnia zakwaterowanie pracownicze i jest to pokój w mieszkaniu dzielonym z jedną lub z dwiema innymi osobami. Jeśli jesteście w Dubaju nowi, może to być świetne rozwiązanie, bo macie zapewniony dom, opłacone rachunki i po prostu niczym nie musicie się martwić. Trzeba jednak mieć świadomość, że z tego mieszkania nie wyprowadzicie się do momentu, w którym albo weźmiecie ślub, albo kupicie mieszkanie na własność tutaj w Dubaju, lub do Dubaju przeprowadzi się ktoś z waszej najbliższej rodziny i ta osoba będzie miała wizę rezydencką. To są warunki, które musicie spełnić. Więc to duży plus tak na samym początku, ale po pewnym czasie jest to olbrzymi minus, zwłaszcza kiedy robicie się starsi i na przykład nie chcielibyście już współdzielić z nikim mieszkania, kiedy macie 30 czy 40 lat. Jeśli spełniacie warunki, żeby wyprowadzić się z zakwaterowania pracowniczego, to dostajecie jeszcze dodatkowo 4000 dirhamów miesięcznie do waszej wypłaty. Więc na początek to będzie jakieś 16-15 tysięcy dirhamów miesięcznie. We flydubai w wymienionej kwocie jest już uwzględnione accommodation allowance. Ok, skoro pogadaliśmy o tym, jakie trzeba spełnić wymagania i ile zarobicie, pracując w każdej z tych linii lotniczych, no to porozmawiajmy jeszcze o tym, czym różni się praca w obu liniach, bo to też jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. W Emirates latacie na dużych samolotach, jak dwupokładowy Airbus 380 albo Boeing 777. Loty, jeżeli chodzi o loty, to są to loty od krótkich do tych pobliskich krajów, aż po loty takie 15-17 godzinne do USA, Nowej Zelandii, Australii. Zapewnione pobyty na lotach, które trwają powyżej 5 godzin i te pobyty różnią się długością. Zazwyczaj jest to pobyt 24-godzinny od momentu lądowania samolotu do momentu startu samolotu kolejnego dnia. W przypadku lotów długodystansowych, jak na przykład Stany Zjednoczone, zazwyczaj będą to pobyty 48-godzinne.
Emirates ma również multisektory, czyli loty na przykład Dubaj, Barcelona 24 godziny, Meksyk 24 godziny, Barcelona 24 godziny i Dubaj. Jest to świetna przygoda dla tych osób, które są młode i którym zależy na tym, żeby podróżować i przeżyć jak najwięcej, zwiedzić jak najwięcej świata i jest to naprawdę przygoda życia. Wielokrotnie nie będzie Was w domu po 4 lub 5 dni i będziecie budzić się w hotelu w jakimś miejscu na świecie, nie wiedząc nawet dokładnie, gdzie jesteście. Ja sama zwiedziłam z Emirates około 70 krajów i widziałam takie zakątki świata, o jakich nawet nie śniło mi się, że kiedykolwiek zobaczę. A teraz jak to wygląda we flydubai? Otóż we flydubai latają na mniejszych samolotach, na Boeingach 737. Latają na krótsze trasy i większość lotów to są loty tam i z powrotem. Czyli wiecie, nie macie pobytu, wsiadacie do samolotu w Dubaju i później wracacie do Dubaju. Z tego co wiem, we flydubai można liczyć na 1 lub 2 pobyty w miesiącu w tych najdłuższych destynacjach, czyli w takich, w których lot trwa około 5 godzin w jedną stronę. Mogą to być więc miasta europejskie albo powiedzmy Tajlandia. W przeciwieństwie do Emirates, które w Polsce ląduje tylko raz dziennie w Warszawie, flydubai lata nie tylko do Warszawy, ale również do Poznania i do Krakowa. I dla polskiej załogi jest to większa szansa na to, żeby spotkać się z rodziną, bo z tego co słyszałam, na przykład w Poznaniu pobyt trwa aż 48 godzin. I przez to, że pobytów w flydubai nie ma aż tak wiele, to wiele starszych osób decyduje się właśnie na pracę w tej linii lotniczej, dlatego że startują i lądują później w Dubaju, więc mogą wrócić do swoich dzieci, do swoich rodzin. A jeśli o rodzinach mowa? Emirates jest taka zasada, że podczas pierwszego kontraktu trwającego 3 lata nie można zajść w ciążę. Nawet jeśli jesteś mężatką i zajdziesz w ciążę w ciągu pierwszych 3 lat, to linia zerwie z tobą kontrakt, bo po prostu nie wolno. We flydubai ten okres, w którym nie możesz zajść w ciążę, z tego co słyszałam, wynosi 1 rok. Więc to taka informacja dla kobiet, które powiedzmy są już w tym wieku, w którym myślą o założeniu rodziny. Oczywiście obie z tych linii lotniczych oferują coś takiego jak ubezpieczenie zdrowotne, jeden darmowy bilet do domu w ciągu roku oraz płatny urlop. Obie z tych linii lotniczych wymagają również przeprowadzenia się do Dubaju, jako że to właśnie tutaj znajduje się ich baza.
Jeśli zastanawiasz się nad zostaniem stewardessą, to mam nadzieję, że to wideo pomoże Ci dokonać właściwego wyboru. Z tego, co widziałam właśnie na ich stronie internetowej, to możliwość aplikacji kończy się 1 lutego, tak więc macie bardzo niewiele czasu, żeby tę aplikację złożyć. Dlatego więc nagrywam to wideo dokładnie w tym samym dniu, w którym wlatuję na YouTube'a i jeżeli zaaplikujecie, to dajcie mi koniecznie znać, która z tych linii, czy to właśnie FlyDubai, czy Emirates, przykuła bardziej Waszą uwagę, na którą chętniej byście się zdecydowali. Jestem bardzo ciekawa, co przemawia do Was bardziej. Czy właśnie te długodystansowe podróże, czy właśnie ta możliwość spędzenia większej ilości czasu w Dubaju ze swoją rodziną. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach i trzymam za Was mocno kciuki, jeżeli zdecydujecie się właśnie zaaplikować i rozpocząć swoją karierę gdzieś tam w chmurach. Do zobaczenia!